No i ludzie mają.
Nic dziwnego, że tam wsparcia potrzebują. Ludzie się zwalniają jak
Jak wszyscy na wolnym.
Masz zgodę? Tak. Sam sobie wydałem.
Do góry klapa
Tak. W lewo, w lewo. Marsz! Jak powiem za mną marsz, to wszyscy idziemy w miejscu, tak? Wszyscy na lewą nogę, macie to będzie słychać. Marsz!
Za mną. Marsz.
Wiesz, o które tam mi chodzi? Wszystko? Patrz. Za mną! Marsz!
Łapać krok od razu. Łapać krok. Łapać krok.
Kompania, baczność! Na prawo! Marsz! Dowódca dowódca pocztu sztandarowego, sztandar wojskowy, prowadzi!
Sztandarowy, baczność! Za mną!
Kompania, baczność! Marsz!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Jest mi niezmiernie miło powitać w naszej wejherowskiej świątyni, kościele, który pamięta piękną historię e, wszystkich dzisiaj zgromadzonych na obchodzeniu jedenastej rocznicy e, Pułku Dowodzenia Marynarki Wojennej. Ja nie jestem z wojska, ale tak patrzę na was, więc e, myślę, że dobrze powiedziałem, tak? Nikt nie kiwa głową. Chyba tak, batalion. No, to dobrze. Batalion dowodzenia. Ale to jest też stara historia, moi drodzy, bo ja najbardziej cieszę się z tego, że e, idziemy zgodnie z tradycją i historią w międzywojniu. To tutaj maszerowano z jednostki e, pierwszy M P S, Morski Batalion Polski, Pułk Strzelców. Tu wędrowali na mszę świętą ze śpiewem na ustach. I to najstarsi jeszcze pamiętali i pamiętają. Ale też odnawiamy tę piękną historię i gromadzimy się z tym odnowionym sztandarem, nie tylko jedenastego Batalionu Batalionu Marynarki Wojennej, ale też z odnowionym sztandarem pierwszego M P S u, który tutaj przechowywany jest w naszej świątyni. I dziękuję bardzo, że dzisiaj również reprezentuje to środowisko historyczne. My mamy swoje korzenie i stąd wyrośliśmy i w tych mundurach marynarskich służymy naszej ojczyźnie tak pięknie, jak tylko umiemy. I chociaż wciąż nad nami pewne niepokoje, czy nawet wojny, to my mamy w sercu pokój i przychodzimy tutaj do świątyni, by o ten pokój się modlić. Książę pokoju, Jezus Chrystus, On jest fundamentem tego wszystkiego, czemu służymy. Bardzo serdecznie witam zgromadzonych gości, ale również kapłanów, którzy unanimnie, w jednej myśli stajemy przy ołtarzu, modląc się za Ojczyznę, za Was, którzy jej służycie.